Na obiad będzie sycący garnek z mięskiem mielonym. Mamy trochę mięska, mamy tutaj grzybki, ziemniaki, marcheweczkę, no i oczywiście mięsko dla kotka odłożone. Najpierw wrzuciłam pieczarki i marcheweczkę, teraz opiekam. Jak troszkę pieczarki się już obkurczą, wtedy dodam ziemniaczki. W międzyczasie rozmieszam proszek do sosiku i poczekamy, aż się pieczarki podpieką. Dodaję śmietanę, też musi być. Tutaj sobie możecie przeczytać, jak to się robi po kolei. Pieczarki puściły wodę, więc teraz dodajemy kartofelki i razem dusimy jeszcze przez kilka minut. Po dodaniu kartofelków do pieczarek, które puściły wodę, troszeczkę jeszcze musimy podusić. Przyszedł czas na wlanie sosu, trzysta mililitrów i mieszanie. Dajemy temu pół godzinki pod pokrywką i zobaczycie zaraz efekt. I voilà! Dodałam jeszcze parę minut temu takiego kluseczka, świderka, bo wydawało mi się, że troszeczkę wyszło za rzadkie, gdyż może ziemniaczki miały za dużo wody w sobie. Także można też dodać sobie kluska, ale niekoniecznie. Po trzydziestu minutach, voilà, tak właśnie wygląda. Może się jeszcze pogotować z minutkę, dwie i nakładamy na talerz, na miseczkę i jemy. Mam nadzieję, że będzie Wam też smakowało, jeśli kupicie sobie taką torebkę z sosem. Smacznego!